Ile hamburgerów można pochłonąć w 5 minut? Postanowił to sprawdzić Kebab Łakomczuch. Z okazji swoich szóstych urodzin zaprosił największych łakomczuchów w Sokółce na konkurs. Było o co walczyć, więc chętnych nie brakowało.
Raz, dwa, trzy.
Każdy z uczestników tej niecodziennej rywalizacji miał inną technikę. Najskuteczniejsze okazały się wybrane przez Omara Szczęsnowicza i Michała Kuziuta.
Oglądałem rekordy Guinnessa, jak ktoś zjadł dużo pizzy i to, że trzeba popijać po każdym gryzie. No ja tak robiłem i zjadłem dużo. Zjadłem 3 hamburgery w 5 minut. Te hamburgery, które zjadłem, bardzo mi smakowały.
Fajnie, że w ogóle takie konkursy są w naszym mieście i co mogę więcej powiedzieć? No fajnie było. Zjadłem 3 hamburgery, jeszcze dałbym radę więcej, ale lekko wymiękałem pod koniec. Przychodzę tutaj codziennie niemal na wakacjach. Bardzo lubię tu jeść, bo w moim zdaniem są tu najlepsze fast foody w Sokółce. No i polecam każdemu, kto lubi takie jedzenie.
Nagrody otrzymali wszyscy. Organizatorzy rozdali darmowe karnety, pendrive'y i inne upominki. Kebab Łakomczuch przez lata zyskał wiernych klientów. Co sprawia, że tak chętnie się tu stołują?
6 lat temu to było tak stresujące jak dzisiaj, bo 6 lat temu zdobywaliśmy, tak jak ktoś mówi, pierwsze szlify, zdobywaliśmy swoich własnych, jak ktoś mówi, no, stacjonarnych klientów, jak ja to mówię. Robiliśmy sosy własne, więc klienci musieli się wypowiedzieć, czy one smakują, czy nie. Więc przyjmowaliśmy krytykę i nie tylko. Kebab Łakomczuch, dlatego, że właśnie mieliśmy klienta, nawet powiem szczerze, to chyba nawet był pierwszy klient, któremu bardzo smakowało i to jadł właśnie tak wyglądało tak łakomie jak Łakomczuch. <laughs> Pierwszy testing kebabów był robiony u mnie w domu na urodziny mojej córki, na 18. Wszyscy byli zadowoleni, wszystko co mieliśmy zrobione, wszystko poszło. No i tak zaczęliśmy. My mamy właśnie stałych klientów, mamy takich klientów, którzy po prostu nawet wchodzą do drzwi, a my już wiemy, co oni sobie życzą. Czyli czy kebab, czy zapiekanka, czy stripsy, czy jakieś inne. Nawet wiemy, jakie życzą sobie sosy, więc klienci też są mili zaskoczeni, że wchodzą, nie muszą pytać, nie muszą mówić, a my już wiemy, co oni chcą.
Mamy atmosferę rodzinną przecież po prostu. Z nami można porozmawiać, z nami można podyskutować.
Na urodzinach nie zabrakło również tortu. O jakim smaku? Oczywiście kebabowym. Organizatorami i sponsorami imprezy byli właściciele i pracownicy kebaba Łakomczuch, znajdującego się przy ulicy 1 Maja 5 w Sokółce.